W tym domu zaskakujące wydarzenia to rutyna.
Cisza. Szejk chce, żebym trenował ogiery. Twoja praca marzeń. Przeprowadzka.
Ale tym razem sprawa jest poważniejsza.
Przynajmniej oglądamy go w telewizji. Przyjeżdżaj do domu.
Tuzin dzieci czeka. Steve Martin. Fałszywa dwunastka. Za tydzień o dwudziestej.
Osiem minut, by ocalić przyszłość. Kod nieśmiertelności. W kinach.
Zdrowe włosy, mocne paznokcie, gładka skóra.
Celebrin. Celebruj swoje piękno.
Nie czekaj, aż ból stanie się naprawdę silny. Weź Pyralginę, zwalcza każdy rodzaj bólu. Pyralgina, numer jeden na silny ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Z kontrolerem ruchu PlayStation Move cała rodzina bawi się razem.
PlayStation trzy w zestawie z PlayStation Move oraz grą Start the Party tylko w Media Expert w dwunastu ratach zero procent za sto dwadzieścia złotych miesięcznie.
Ojej, ty to masz szczęście. I to podwójne.
A, bo szczęścia chodzą parami.
O, to tak samo jak teraz w Erze.
Tak?
O tak, teraz dostaję dwa razy więcej. I bardzo mi to pasuje.
O, mi też pasuje.
Złap dwa razy więcej szczęścia w Erze. Dwa razy więcej w abonamencie, Miksie i Taktaku. Do tego jeden z dwóch smartfonów Xperia X osiem albo nawet X dziesięć Mini Pro.
Takie rzeczy tylko w Erze.
Powiew wiosny, złote kłosy. To stąd biorą się kolory naszych farb do wnętrz. Ciesz się nimi dłużej dzięki formule Teflon Surface Protector. Śnieżka barwy natury. Natura koloru.
Kto ty jesteś? Polak mały. Tu ma ojczyzna i naród cały. Polak narzeka na co się trafi i bez powodu psioczyć potrafi. A gdy dobrego coś się przydarzy, tego nie poznasz po jego twarzy. Tak z marudzenia naród nam słynie, chyba pesymizm w żyłach nam płynie. Mnie nic nie strzyka, w krzyżu nie łamie, wszystko jest spoko, świetnie się bawię. To nie po polsku tak się wciąż cieszyć? Jeśli to grzech jest, to wolę grzeszyć. By się otworzyć, wystarczy chcieć. Hop kole pić, głowę otwartą mieć.
Hop Cola. Odkręć się na innych.
Stroje kąpielowe F N F trzydzieści procent taniej. Do osiemnastego maja wyłącznie w hipermarketach Tesco.
Pojawiła się właśnie trwała koloryzacja w piance firmy Schwarzkopf. Stosowanie jest tak proste. Mieszasz dwa płyny, przyciskasz pompkę i nakładasz piankę.
Zalety produktu to łatwe stosowanie, cudownie lśniące jedwabiste kolory i doskonałe pokrycie siwych włosów. Nowość Perfect Mousse firmy Schwarzkopf.
Kto ty jesteś? Polak mały. Lubię zaczepki, jestem zuchwały. Mamy w historii wielu kozaków. Waleczność była cechą Polaków. Dziś przyznam Polak otwarcie co woli. Na świat się otworzyć i napić hopkoli.
Hopkola, odkręć się na innych.
Gwiazdozbiorze wagi w Orange na kartę dzięki pakietom tysiąca minut i tysiąca es em esów. Rozmowy i es em esy stają się coraz lżejsze. Astronomicznie lżejsze. Dziś zmienia się z Orange.
Moi znajomi to wyjątkowi ludzie. Sprawiają, że inni czują się wyjątkowo. I można na nich liczyć w każdej sytuacji. Moi znajomi już kupują w Lidlu, bo warto szukać tego, co wyjątkowe.
Lidl. Mądry wybór. Po każdym posiłku poziom pH w ustach niebezpiecznie spada. Dla twoich zębów to zła wiadomość. Wtedy sięgnij po Orbit, który przywraca optymalny poziom pH w ustach. Dla zdrowych i czystych zębów żuj Orbit po każdym posiłku. Każda mama wie, że dla dzieciaków pyszności to gratka, a gratka to przepyszny sposób, by wywołać słodki uśmiech. Gratka od Danona za jedyne pięćdziesiąt dziewięć groszy.
Tajemnicą wyrafinowanego smaku lodów Mövenpick, tego jak aksamitnie rozpływają się w ustach, jest długotrwałe konszowanie. Mmm, genialne.
Mövenpick. Sztuka tworzenia lodów. Poczuj wyjątkowy smak każdego posiłku dzięki Żywiec Zdrój Smakołyk. Odkryj wyjątkowe połączenie krystalicznej wody źródlanej ze smakiem owoców. Żywiec Zdrój Smakołyk. Dopełnia smak każdego posiłku.
Po każdym posiłku poziom pH w ustach niebezpiecznie spada. Wtedy sięgnij po Orbit, który przywraca optymalny poziom pH. Dla zdrowych i czystych zębów żuj Orbit po każdym posiłku.
To ja. A teraz internet dziesięć mega z telewizją cyfrową, a najlepsze kanały H D i nagrywarka P V R w prezencie. Brawo! Dialog osiemset jeden siedemset siedemset.
Hmm, już są cztery finałowe smaki Lay's. Który wygra? Niezłe ziółko.
Niezłe ziółko, tak dobre jest, chcemy je mieć dla nas, dla was.
No nieźle, nieźle, ale jest też kabanostre. A, może spróbuję krewetek po tajsku? Co ty tu robisz? Udaję Greka. I smakuje chtipiti.
Greckie, spróbuj, smakuj.
Ale, ale, to od was zależy, który ze smaków wygra. Zdecyduj, który zostanie na dłużej. Głosuj na lejs kropka p l.
Poczuj dzikość na domówkach. Teraz w dużej butelce Desperados.
Mike, co z tobą? Robisz to jak własna babcia. Twoja dziewczyna mówi mi co innego. Kochanie, zjedz Snickersa. Lepiej? Lepiej. Głodny nie jesteś sobą.
Ty też możesz zmienić swój świat na lepszy. Zacznij od lepszego sprzętu.
Już dziś weź lepszy kredyt gotówkowy nawet na pięć dziewięćdziesiąt dziewięć w Banku Zachodnim W B K.
Polak potrafi pole!
Obi przedstawia sezon na porządki.
Myjka Kärcher ujęcie pierwsze.
Porządna i z sercem do roboty.
I teraz cena zjeżdża w dół.
Myjka Kärcher K dwa czternaście już za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Obi na każdy sezon.
Witam. W czym mogę pomóc?
Ja chciałbym kredyt.
A pan?
Matematyk, profesor Pruszkowski.
Sąsiad będzie mi tłumaczył wszystko.
Ale tu nie ma co tłumaczyć. To kredyt prosto liczony. dziesięć złotych kosztów za każdy pożyczony tysiąc. Miesiąc w miesiąc. I tyle. To co? Pana profesora zapraszam na kawę.
Prosto liczony kredyt gotówkowy. Tylko w Lukas Banku.
Genialnie proste.
Sponsorem festiwalu jest producent Veroni Mineral plus Błonnik.
Veroni Mineral plus dla Ciebie.
Zbliża się najważniejsze muzyczne wydarzenie roku. Sopot Top Trendy Festival dwa tysiące jedenaście.
Jest to festiwal dobrze zrobiony, jest to festiwal dobrze wyprodukowany.
Ja jestem w szoku, jeśli chodzi o perfekcję. I tutaj nie ma żadnej ściemy.
Sopot Top Trendy Festival to największe i najpopularniejsze gwiazdy polskiej sceny muzycznej. Sopot Top Trendy Festival to nowe style muzyczne i promocja młodych artystów.
Top Trendy ogląda się po to, żeby zobaczyć, co jest trendy, kto jest trendy i którędy.
Efektowne widowisko i gwarancja niezapomnianych przeżyć.
Festiwal Top Trend jest jednym z tych, które dają muzykę na żywo.
Najważniejsze muzyczne wydarzenie roku.
Najlepsza publiczność, najlepsze miejsce i najlepsza telewizja.
Sopot Top Trendy Festival dwa tysiące jedenaście. Już wkrótce. Do zobaczenia.
Sponsorem festiwalu jest producent Weroni Mineral plus Błonnik.
Weroni Mineral plus dla Ciebie.
Zaprasza Investbank, oferujący kredyt z ratą od dwudziestu złotych, dostępny w banku i punktach sprzedaży cyfrowej. Spośród dziesięciu tysięcy kandydatów show Must Be The Music Tylko Muzyka, to wy wybraliście finałową ósemkę. Konrado Janies, Tomasz Dolski, Piotr Restecki, Little Briver, Noko, Enej, Marcin Czyżewski, Rotenbark. Ich talent was zachwycił. A co na to jury?
Z tej ósemki mogą być zawodowcy.
Nie zazdroszczę Państwu, bo mają Państwo szalenie trudny wybór.
Przed nimi decydująca bitwa.
Kochani, nagroda jest tylko jedna.
Na zwycięzcę czeka sto tysięcy złotych i prawo występu na Sopot Top Trendy Festival dwa tysiące jedenaście.
Oglądajcie ten program, bo on jest richtig fajny.
Must be the music.
Tylko muzyka.
Wybierz zwycięzcę, głosuj i oglądaj. Must Be The Music, tylko muzyka. Wielki finał. Jutro o dwudziestej.
Sponsorem Must Be The Music jest Cyfrowy Polsat, dostawca internetu. Cyfrowy Polsat, telewizja, internet, telefon.
Sponsorem programu jest Papermate, producent długopisu Flex Grip Elite, prawdopodobnie najbardziej gładko piszącego długopisu na świecie.
Aleksander zgromadził skarby z całego świata i złożył je w dwóch miejscach. Wszystko, co zaginęło, trzeba odnaleźć.
Angelina Jolie, mega hit, Lara Croft i kolebka życia w poniedziałek o dwudziestej.
Sponsorem mega hitu jest Cyfrowy Polsat, telewizja, internet, telefon.
Cyfrowy Polsat. Dobrze nam razem.
On nie musi używać broni. Sam jest bronią. Teraz jego celem jest zemsta. Jet Li. Romeo musi umrzeć. We wtorek o dwudziestej.
Na film zaprasza sponsor programu, producent impregnatu do drewna Drewnochron Impregnat Extra. Ochrona na wiele lat.
Finalista Enej.
Jeśli chcesz, żeby wygrał, głosuj i oglądaj. Must Be The Music, tylko muzyka. Wielki finał. Już jutro o dwudziestej.
Sponsorem programu, który Państwo obejrzą, jest producent Superglue.
Pamiętajcie, oryginalny tylko z gwiazdką.
Osiem minut, by ocalić przyszłość. Kod nieśmiertelności w kinach.
Sponsorem programu, który Państwo obejrzycie, jest Weka, producent energooszczędnych systemów okiennych.